No cześć, z tej strony Andrzej. W tym odcinku znowu zagłębimy się szerzej w obsługę Windowsa osiem. Więc tak, to jest ekran powitalny. Zaloguję się do Windowsa. Teraz tak. Jeżeli nacisnę desktop, to teraz jeżeli skierujecie kursor myszki w prawy dolny róg i naciśniecie prawy klawisz, w lewy dolny róg, przepraszam, i naciśniecie prawy klawisz myszki, to pokaże wam się takie menu. I tutaj macie Run, czyli do uruchamiania poleceń. O tutaj w lewy dolny róg i widzicie takie, taki mały, mały start. Prawy klawisz i teraz tak, Search, czyli opcja wyszukiwania. Teraz Windows Explorer, czyli Explorer Windows, Windowsowy, gdzie widzicie wszystkie swoje napędy. Wyjdziemy stąd. Znowu jest Command Prompt Administrator, czyli z prawami administracyjnymi. Administrator, wiersz poleceń, Command Prompt. Kolejne to jest Computer Management. Dobrze. Teraz macie tutaj Computer Management, Snapshot, Snap-in, czyli konsolowy dodatek. Teraz tak, zarządzanie dyskiem, Disk Management i kolejne Device Manager, czyli popularny menadżer zarządca urządzeń i również system, czyli widzicie tu informacje.
Na temat procesora i tak dalej. Event Viewer, czyli to są jakiekolwiek, pokazuję Wam wszystkie zdarzenia, które się tyczą Waszego komputera. Na przykład mamy różnego rodzaju dzienniki, bo logs to inaczej dziennik. I, i tutaj pokazuję różnego rodzaju, mamy dziennik aplikacyjny, bezpieczeństwa, instalacyjny i systemowy. Tutaj expanding in progress, czyli w kontynuacji. I mamy Power Options, czyli tutaj ustawienia, jak ma się zachowywać wyświetlacz, po jakim czasie ma się włączać, i Programs and Features, czyli jakie programy są do, do, do odinstalowania lub są zainstalowane i które możemy odinstalować. I teraz tak, tutaj mamy Turn Windows Feature, włącz, czyli włącz jakie dodatkowe cechy Windowsa. I tutaj mamy, przejdę od góry, więc mamy dot net Framework trzy kropka pięć, ale zainstalowany jest cztery kropka pięć. E, tutaj jest Hyper-V, czyli tu widzimy, że dostarcza usług, provide services, dostarcza usług i narzędzi do tworzenia i uruchamiania wirtualnych maszyn. Czyli jak to zainstalujemy, będziemy mogli sobie tworzyć takie wirtualne maszyny, jak ja użyłem VMware. Tutaj mamy, że jest zainstalowany Internet Explorer dziesięć. To jest Internet Information Services, to jest, to jest program, który umożliwia Wam stworzenie własnej strony i opublikowanie w internecie. Co tu ciekawego? T F T Client, Telnet Server, Telnet Client, no wszystko jest bardzo podobne do pozostałych, pozostałych Windowsów. Tu jest, a także mamy View Installed Updates, naciśnijmy to. I tutaj mamy zainstalowane uaktualnienia i Control Panel Home. I teraz tak, przejdźmy na przykład na, na zakładkę System and Security i pojawia nam się tak zwany Action Center, czyli, czyli tutaj pokazuje nam wiadomości i potencjalne rozwiązanie błędów. Na przykład tutaj mamy wiadomość, że spyware jest out of date, czyli Windows Defender jest nieuaktualniony, więc musimy update now, zróbmy. Widzicie, od razu się pojawia Windows Defender, okno Windows Defender i tutaj sprawdzę nam uaktualnienia. Ściąga.
W tym momencie możemy zobaczyć jeszcze ciekawe coś. E, Windows Firewall, czyli jest to y, wbudowany y, firewall Windowsowy. E, tutaj mamy, że sieci wypisane, jak jest ochronione, że jest on włączony, prawda? Tu takie zielone y, tiki, natomiast tutaj jest Allow an application or feature through Windows Firewall i tutaj możemy sprecyzować, jakie aplikacje mają dostęp do internetu, czyli jeżeli zainstalujemy na przykład jakąś aplikację, to tutaj ona domyślnie na początku Windows się spyta, czy chcielibyśmy, żeby ona y, się mogła łączyć z internetem. E, sprawdźmy Windows. O, nadal się instalują definicje, bo teraz ściągane są e, najnowsze definicje wirusów, Latest Virus and Spy, Spyware Definition z Microsoftu, dlatego trochę to trwa. Teraz mamy tutaj zakładkę System, którą pewnie kojarzycie z poprzednich wersji Windowsa. Tutaj mamy nazwę Windowsa, e, różnego rodzaju ratingi, pamięć. Akurat jest to wirtualna maszyna, e, dlatego ja przeznaczyłem na tę wirtualną maszynę trzy przecinek dwadzieścia pięć gigabajta, sześćdziesięcioczterobitowa wersja i nazwa procesora. I tutaj jest napisane, że produkt jest aktywowany. E, tu macie takie coś jak Windows Update, to również znacie z poprzednich wersji Windowsa. Tu możemy sprawdzić check for Windows Update. E, tutaj możemy zobaczyć, jakie są ważne aktualizacje do zainstalowania, czyli tak samo jak w poprzednich wersjach Windowsa. Power Option. Tutaj możemy zmienić e, na przykład, po jakim czasie wyłączy się wyświetlacz, po dziesięciu minutach albo na przykład nigdy. E, I włącz komputer w stan uśpienia, to jest bardzo ważne w laptopach, never, bo jest na zasilany z, zasilany mm, z, z sieci. Więc tak, teraz mamy File History. I teraz tutaj jest File History saves copies of your file so you can get, czyli, czyli widzicie, tu możecie włączyć taką opcję, e, e, tutaj jest wyłączone, że możecie dostać kopię e, plików, e, kopię plików historycznych, czyli tworzycie jakiś plik na przykład i on tworzy swoją kopię gdzieś, gdzieś i możecie potem cofnąć się do tej kopii. I tu jest napisane, że warto użyć zewnętrznego dysku albo podłączyć się do jakiegoś, do zewnętrznej lokalizacji sieciowej. I tutaj możecie sprecyzować, czy na zewnętrzny komputer. Ale zobaczmy jeszcze. File history is off, u mnie jest włączona na razie.
Zobaczmy zaawansowane ustawienia, czyli tutaj zapisuj kopię plików co, co godzinę. E, tutaj jest, czyli ogólnie opcja bardzo przydatna dla ludzi, którzy, którzy chcieliby, na przykład skasują plik i chcieliby z powrotem dostać możliwość dostępu do tego pliku. BitLocker Encryption Device. Jeżeli teraz włączę, tu piszę Help protect your files and folders, czyli pomaga w ochronie Twoich plików i folderów z nieautoryzowanym dostępem przez ochronę using BitLocker. Ale widzicie, tutaj trzeba wsadzić U S B flash drive, czyli to będzie tak zwany klucz do rozszyfrowania, jeżeli bym teraz włączył. Teraz storage space. O, tego nie kojarzę. Use storage space to save files. O, widzicie, użyj storage space do zapisywania plików na dwóch lub więcej ilości dysków do ochrony, kiedy jeden z dysków zostanie, popsuje się na przykład. Czyli, czyli to jest fajne, jak to się mówi, kopia, kopia zapasowa, taka jak lustrzana kopia zapasowa, czyli wszystkie dane z jednego dysku są automatycznie zapisywane na drugi dysk i jak ten dysk pierwszy przestanie działać, na przykład ulegnie awarii, to ten drugi przejmie funkcję. Tutaj mamy Add Features to Windows osiem. O, tutaj. Administracyjne narzędzia. To macie różnego rodzaju administracyjne narzędzia. Zamkniemy to. I teraz przejdźmy na Network and Internet, Network and Sharing Center, czyli to, co znacie z Windows Vista. I tutaj widzimy e, sieci. Zmień ustawienia adapterów. Widzimy, że wszystko jest prawym klawiszem. Naciskam na adapter sieciowy i mam bardzo podobne konfiguracja sieci. Przejdziemy na następną Hardware and Sound. Zarządzaj urządzeniami audio. Mamy domyślnie ustawiony, czyli, czyli jest głośnik, mikrofon nagrywa, widzicie, dźwięki. To możecie wyłączyć, że nie będzie dźwięku w Windowsie, czyli tak jak poprzednio, poprzednio było w pozostałych Windowsach.
Hardware, teraz uninstall program pokazywałem Wam. O, konta użytkowników. I teraz user accounts. I teraz na przykład manage another user account. I teraz add new user, czyli na przykład dodamy sobie nowego użytkownika. Um, add new user. I na przykład tutaj nie będziemy mieli local account i na przykład admin, hasło, hasło. Tutaj bez podpowiedzi, next. A, wymagane jest. Wiesz na pewno. Next. Tu się jeszcze pyta dodatkowa opcja is this a child account, czy to jest konto dziecka, czyli to jest związane z family safety, taką cechą Windowsa. Kiedy zostanie to przypisane, to dzieci będzie blokada na, na przykład na stronach związanych, prawda, z internetem. Czyli utworzyliśmy nowego użytkownika. Czyli teraz mamy już trzech użytkowników. Guest, gość jest wyłączony domyślnie. Admin jest to lokalne konto, Andrzej lokalne konto, administrator, administrator, password protected, password protected, czyli chronione hasłem. Zobaczmy tutaj create account picture. Create a picture. Dobrze, podaliśmy swoje hasło i na przykład wybierz, wybierz jakiś obrazek, ale nie mam, nie mam żadnych obrazków. Jeszcze raz zobaczę. Co to takiego jest? O.
O, pierwszy raz widziałem. No, nie mam żadnych obrazków, więc, no, więc nie pokażę wam tutaj. E, dobrze, tu utworzyliśmy nowego. O, tutaj jest tak, Family Safe, e, Safety i tutaj możemy przypisać użytkownika. No, na przykład utwórzmy Create New User Account jeszcze raz. Tu będziemy utworzymy konto bez przypisywania do Microsoftu, lokalne. Na przykład dziecko, hasło. E, I teraz e, naciśniemy, że chcemy przypisać do tego filtra. E, I teraz Manage Setting on the Family Safety Website. I tutaj widzimy Standard User Family Safety on Password Protected. I teraz zobaczmy na przykład. No i o, Windows Defender już się uaktualnił. I tu widzimy Action, Open Action Center. I widzimy, już nie mamy żadnych wiadomości. To znaczy, że wszystko jest OK. Bezpieczeństwo, Network Firewall jest włączony, Windows Update są włączone, wirus, ochrona wirusowa jest włączona, ochrona przeciw niepożądanemu oprogramowaniu oraz przeciwko oprogramowaniu szpiegującemu jest włączona, Internet Security włączone, User Account Control włączone, Windows Smart Screen włączone i zarządzanie, automatyczne zarządzanie, historia plików, wszystko jest włączone, nie mamy błędów, więc wszystko jest OK. Dobrze, przejdźmy w widok Adjust Resolution. Widzimy, że możemy zmieniać rozdzielczość, czyli tak jak w poprzednich wersjach. Add Gadget to Desktop. Dodamy na przykład sobie kalendarz i dodamy clock i dodamy pogodę, czyli jak w pozostałych wersjach Windowsa. Teraz Customize Icon on Taskbar, czyli na przykład to jest taskbar, prawda? I teraz Action Center na przykład chcielibyśmy, żeby nie było widoczny. Hide icon. Widzimy, że się schowało i jest tu widoczne. Jeżeli teraz pokażemy Show Icon, się pokaże. I możecie tutaj um, ukryć ikony których nie potrzebujecie. Tutaj ustawienia zegara, czasu, czyli tak jak w normalnych Windowsach, języka. Add language, zobaczmy. I na przykład dodajmy Polish, polski, add. I teraz move up, do góry. The language at the top of your list is your primary language, czyli ten język, który jest na górze listy, będzie głównym językiem. Czyli dobrze. Change time and currency. Wybierzmy sobie, tutaj ustawiłem Kingdom, jestem w Anglii. I tutaj mamy, jak, jak jest pokazywany short date, dzień, miesiąc, rok i tak dalej. Jeszcze tutaj ciekawego jest. No dobrze, Adobe Reader jeszcze raz uruchomię. Ładnie. Wszystko się uruchamia. Open. A możemy sobie otworzyć. Tu mamy tak, czyli prawy klawisz. Uruchamiamy wiersz poleceń. Sprawdźmy na przykład takie polecenie ping wirtualną Polskę. O i widzimy, działa. Teraz przejdźmy tutaj, uruchomimy Internet Explorer i na przykład uruchomimy Google, S, YouTube. Wejdziemy na YouTube a i włączymy jakiś filmik.
A na przykład z mojego kanału.
Witamy Was.
A tak. No i na przykład kanał. I tu pokazuje się mój kanał. Uruchomimy jakiś filmik.
Just when potential customers are actively searching for your products or services, your ads appear.
Weźmiemy na większe.
Żeby był podłączony w ten sposób.
Czyli widzimy, działa. Sobie
Teraz macie tutaj instrukcję.
zamkniemy. E, dobrze, tutaj Mahjong. Continue. O, coś się zacina czasami, patrzę, ale to wirtualna maszyna, dlatego. Tutaj nic. Na przykład taka. No i widzimy pociągi. No zobaczmy, weźmy sobie Facebooka. O tak. Jeszcze Store. Microsoft Store. I zobaczmy sobie, o, zobaczmy jakiś sport. The Sport App powered by me. O, ciekawe. Możecie sobie wyszukać jakieś ulubione, ulubione drużyny i możecie czytać na ich temat.
Your Application pokazuje nasze aplikacje i tu widzimy, że jakie mamy aplikacje zainstalowane. O, już sport się zainstalował, więc gdzie jest ten sport? Finanse. Staram się zlokalizować i nie widzę. Jeszcze wejdę raz do Store. Moje aplikacje. Zainstaluj. Instalowanie sport. No ale jakoś nie widzę. Nie wiem, czemu nie przypięło tego tutaj. No to jakieś wiadomości. Wycieczki. Mapy. Zobaczmy sobie na przykład Floryda i Miami.
Map style. Aerial view. O, widzimy i teraz widzimy już w postaci zdjęć. O, jak pięknie. Czyli Bing, mapy Bing działają. Weather, pogoda.